Czy masz problem, żeby nauczyć się tabliczki mnożenia? Albo ją umiesz, ale czasami nie jesteś jednak pewny wyniku? A czy wiesz, że jest sposób, żeby się jej nauczyć w dosłownie 5 minut? Czego potrzebujesz? Tylko tego, co zawsze masz przy sobie, czyli wyłącznie własnych dłoni. Zobacz ze mną, co to za metoda i używaj jej jak najczęściej. Jeżeli metoda, którą Ci przedstawię, Ci się spodoba, będę bardzo wdzięczna za łapkę w górę, jakiś komentarz albo subskrypcję mojego kanału. Zaczynamy! Wyciągnij przed sobą swoje dłonie, tak jak masz teraz pokazane na ekranie. I ponumeruj je, zaczynając od kciuka, jako 6, 7, 8, 9, 10. Robimy tak z prawą dłonią, jak i z lewą dłonią. Czyli numerujemy 6, 7, 8, 9 i 10. I zobacz, jak działa ta metoda. Spróbujmy to sobie zrobić na przykładzie działania 7 razy 8. Na samym początku musisz zaznaczyć siódemkę, ale zawsze idąc od kciuka. Siódemka, czyli zaznaczamy sobie dwa paluszki 6 i 7 oraz 8, czyli od 6 do 8. I teraz sumujemy ilość zaznaczonych palców. Mamy zaznaczone palce 7, 6, 6, 7, 8, czyli tych sztuk jest 5. I teraz wyliczamy wszystkie palce, które Ci zostały. Mamy 3 palce w jednej ręce i 2 palce w drugiej ręce i te paluszki ze sobą mnożymy. 3 razy 2 to będzie 6. Tak więc 7 razy 8 to będzie 56. Czyli zauważ, te pierwsze palce ze sobą dodajesz, a te, które zostały, ze sobą mnożysz. Zróbmy jeszcze kilka przykładów, żeby przećwiczyć tą metodę. Zróbmy na przykład działanie 8 razy 9. Oczywiście wymażmy tamte kolory. 8 razy 9, czyli na jednej dłoni zaznaczasz 8, czyli możesz dla ułatwienia zgiąć pierwsze 3 palce. Na drugiej dłoni zegnij pierwsze 4 palce, czyli łącznie zgiętych paluszków masz 3 i 4, czyli łącznie mamy ich 7. I policzmy teraz, ile palców Ci zostało. W jednej dłoni masz 2 palce, w drugiej 1, czyli mamy 2 razy 1, czyli 2. 8 razy 9 to będzie 72. Kolejny przykład. 9 razy 9, czyli w jednej dłoni idziemy od kciuka aż do dziewiątki, czyli zginamy sobie 4 paluszki. W drugiej dłoni robimy dokładnie tak samo, zginamy palce od kciuka aż do przedostatniego. Czyli łącznie mamy zgiętych palców 4 i 4, czyli mamy ich 8. I teraz mnożymy ze sobą te paluszki, które zostały, czyli jeden w lewej ręce, jeden w prawej ręce. 1 razy 1 to będzie 1, a 9 razy 9 to jest 81. Ale nie zawsze jest aż tak prościutko. Pokażę Ci teraz przykłady, gdzie możesz mieć delikatny problem, co w danej sytuacji zrobić.
Zobacz na przykład działanie 6 razy 6, czyli w jednej dłoni zaznaczamy sobie tylko kciuk i w drugiej znowu tylko kciuk. Czyli mamy 1 plus 1, czyli to będzie 2. Liczymy teraz, ile palców nam zostało. W jednej dłoni zostały 4 palce, w drugiej dłoni zostały również 4 palce. 4 razy 4 to będzie 16. Czyli mamy 1 dalej i szóstkę obok. 1 plus 2 to będzie 3. Dodajemy tak jak pisemnie w działaniu, mamy 36. 6 razy 6 to jest 36. Podobnie rzecz się ma na przykład z działaniem 6 razy 7, czyli w jednej dłoni zaznaczamy sobie 6, czyli wyłącznie kciuk, w drugiej zginamy dwa palce 6 i 7, łącznie mamy 3 zgięte paluszki, czyli zapisujemy 3 i liczymy, ile palców zostało. W jednej dłoni 4 palce, w drugiej dłoni 3 palce i mnożymy te liczby ze sobą. 4 razy 3 to będzie 12. Zapisujemy dwójkę, 1 dalej, dodajemy te wyniki do siebie, więc mamy 42. 6 razy 7 to będzie właśnie 42. I zróbmy sobie jeszcze jeden przykład, niech to będzie 7 razy 7. Czyli w jednej dłoni zaznaczamy sobie 7, czyli dwa pierwsze palce, w drugiej dłoni również 7, czyli kolejne dwa palce. Mamy 2 plus 2, to będzie 4. I policzmy, ile paluszków zostało. Mamy 3 w jednej dłoni, 3 w drugiej dłoni, 3 razy 3 to będzie 9. I faktycznie 7 razy 7 to jest 49. Mam nadzieję, że ta metoda bardzo Ci się spodobała i bardzo Ci ułatwi liczenie. Oczywiście przećwicz sobie używanie tej metody na jeszcze innych działaniach. Pamiętaj, że ta metoda jest rewelacyjna, jeżeli mnożysz liczby z zakresu od 6 do 10. Nie działa natomiast dla liczb mniejszych od 5, ale wierzę, że to są na tyle łatwe działania, że dasz radę zrobić je w pamięci. Napisz mi koniecznie w komentarzu, czy spodobała Ci się ta metoda oraz będę bardzo, bardzo wdzięczna za lajka albo za subskrypcję, jeżeli chciałbyś poznać więcej sprytnych metod na obliczenia, takich jak ta. Dzięki za wspólnie spędzony czas i do usłyszenia w jakimś kolejnym moim filmie.